Dzisiaj chciałem Wam przedstawić nowy gatunek, który uważam, że jest warty popularyzacji. Chodzi o tylikwę scynkową, która już w tej chwili występuje w kilkunastu odmianach barwnych i jest miła, łatwa i przyjemna w hodowli. Ja sądzę, że powinna w krótkim czasie zdobyć całe rzesze miłośników i że będzie popularniejsza niż nawet agama brodata. Przed chwilą widzieliście fragment tej hodowli. Cały odcinek będziemy realizować w zaprzyjaźnionej hodowli Kozioł Skinks. Jeżeli będziecie chcieli dalej pogłębiać sobie wiedzę na temat tego gatunku, zachęcam do kontaktu. Dlaczego uważam, że jest to gatunek miły, łatwy i przyjemny? Zaczynając od wielkości. Zobaczcie, to jest dorosły osobnik, no powiedzmy jest wielkości mojego przedramienia. Duże agamy brodate też potrafią dorosnąć do tej wielkości. Dosyć łatwa jest dieta tego gatunku. Przedstawimy Wam dzisiaj wszystko, co może jeść, łącznie z tym, że przygotujemy jeden pokazowy posiłek. Tutaj macie dla porównania dwa osobniki. To jest sztuka dorosła, to jest osobnik 5-miesięczny. Jeśli się rodzą, to wielkość mają mniej więcej tak jak ten fragment ogona. Także przyrosty, musicie sami przyznać, że w ciągu miesięcy przyrost do tej wielkości jest spektakularny. Jak widać, nie są w żaden sposób agresywnie nastawione do człowieka. W ogóle jedyną obroną, nawet w środowisku naturalnym przed drapieżnikami jest to, że straszą swoim niebieskim językiem. No, a skoro jestem w takim dobrym towarzystwie, to chciałbym Was przy okazji zaprosić na event Animals Live w Chorzowie, który odbędzie się 14 grudnia. Teraz chciałbym pokazać coś, co zainteresuje głównie hodowców bardziej zaawansowanych, to znaczy odmiany barwne. Ta piękna sztuka to jest odmiana white. Tadam. Następny osobnik, kruczo-czarny, to jest odmiana hyper albo hypermelanistic. Następną odmianą barwną, którą można było sobie kiedyś ściągnąć ze Stanów Zjednoczonych, O. Jest odmiana selektywna Sunrise. Mówię o tym, że można było sobie kiedyś ściągnąć ze Stanów Zjednoczonych w czasie przeszłym, ponieważ w tej chwili już nie wysyłają tilikwy nigdzie dalej poza Stany Zjednoczone. I z ciekawostek to jest jeden, jedyny osobnik w tej hodowli na kilkaset sztuk, który jest agresywny i muszę uważać, żeby mnie tutaj nie przygryzł. Następną odmianą barwną, może najbardziej spektakularną, jest Hypo Sunrise. To jest osobnik, który jest pozbawiony praktycznie całkowicie czarnego pigmentu.
A tutaj odmiana klasyczna, występująca w naturze.
I teraz sobie porównajcie, co może zrobić hodowla. Powiedz mi, dlaczego te sztuki się tak bardzo różnią? Ta jest potężna, nie? A ta jest takiej szczupłej budowy ciała.
Tak, to jest Tiliqua scincoides scincoides, a to jest odmiana Tiliqua scincoides intermedia.
Mhm. I to jest główna różnica pomiędzy nimi?
Występowanie w naturze.
Występowanie. Dobra, czy one zdarzają się hybrydy tego albo są robione przez hodowców?
Tak, jak najbardziej. Najwięksi hodowcy już nie rozróżniają tych podgatunków.
Aha, czyli coś jak z boa dusicielem odmiany środkowoeuropejskiej.
Tak, po prostu mówią scincoides, nie?
Scincoides.
Tak.
Mhm. Dzisiaj jesteśmy na dużej profesjonalnej hodowli i warunki są takie, jak widzicie. Duże pojemniki, ale ze świetlówkami UVB. W wielu amerykańskich hodowlach, które wyglądają dosyć podobnie, nie stosuje się UVB. Według tego, co dzisiaj żeśmy się tutaj dowiedzieli, przeżywalność młodych i zdrowotność zwierząt jest o wiele lepsza, jeśli te lampy UVB są. Dla warunków amatorskich, jeśli chcemy zwierzę do głaskania, do kochania, urządzamy mu terrarium wraz z lampą UVB przy dużych odległościach 12%, przy mniejszych odległościach, tak jak tu w pojemniku, wystarczy 6%. Dla dorosłych osobników musimy być przygotowani na stworzenie zbiornika o długości 120 cm, głębokości 60 i wysokości 60 cm. To nie jest ten zbiornik. Ten zbiornik służy nam tylko do tego, żeby ta jaszczurka nie uciekła nam z kadru. Musimy stworzyć strefy ciepła i chłodniejsza w terrarium. Od 35 do 40 stopni strefa ciepła, od 24 do 28 strefa chłodniejsza. Oczywiście na noc Mogą być spadki temperatur nawet do 20 stopni. I jeszcze co do urządzenia zbiornika. Dla dobrego samopoczucia jaszczurki w terrarium dobrze by było, żeby miała jakieś skrytki. Możecie sobie kupić na przykład tubę dębu korkowego, połamać ją według własnej fantazji, tak żeby stworzyć z tego różne schowki dla jaszczurki. Jeszcze co do wystroju dalej. Podłoże powinno być dosyć grube, ponieważ lubią się zakopywać i ja polecam nie jakieś tam zrębki, które są dosyć sztywne i twarde, tylko lignocel albo aspen, tak żeby nie kaleczyły się w żaden sposób. Jednym z wielu powodów, dla których pokochacie tą jaszczurkę, jest to, że to jest naprawdę wszystkożerca. Jeśli macie w domu cukinię, dynię, marchew, fasolkę szparagową, ogórek, brokuł, jaszczurka to zje. Możecie podać, zwłaszcza dorosłym osobnikom, zieleninę typu rukola, liście mniszki, roszpunka, endywia. Nie polecam, żeby dawać szpinak, sałatę lodową i białą kapustę oraz awokado. Jeśli macie osobniki młode, to musicie dbać o większą zawartość białka w diecie. Polecane są jaja przepiórcze, chude mięso gotowane, mokra karma dla psa lub kota, karaczany, świerszcze, dżdżownice i uwaga, ślimaki w skorupkach. W ogóle ślimaki możecie traktować jako taki przysmak dla tylikw i jest to dla nich dosyć charakterystyczny pokarm. My dzisiaj pokażemy Wam cały proces powstawania pokarmu dla młodych osobników, ale jeśli byście chcieli karmić je w łatwiejszy sposób, można karmić mokrą karmą dla psów i dla kotów. Z tym, że należy pamiętać, że kocia karma jest tak zbilansowana, że bardziej pasuje dla osobników młodych, a psia karma jest tak zbilansowana, że bardziej pasuje dla osobników dorosłych. I jeszcze jedna ważna rzecz. Nie oszczędzajcie na tej karmie, kupujcie takie produkty, które są bezzbożowe i oczywiście nie z najniższej półki gdzieś tam w jakimś podrzędnym markecie.
Na początku dodajemy mięso. Najczęściej jest to drób, ale oczywiście może to być również wieprzowina czy wołowina. Kroję na małe kawałki, żeby się po prostu szybciej ugotowało. Następnie dodajemy jakieś warzywo. Ja mam tutaj akurat marchewkę, ale oczywiście nie musi to być marchewka. Może to być również cukinia czy dynia, jakie akurat warzywo macie pod ręką. No i jako ostatnie dodajemy również jajka, żeby miały zróżnicowaną dietę. Wszystko zalewamy wodą, no i musimy zagotować około 20-25 minut.
Po ugotowaniu i wystudzeniu wszystkiego należy zblendować razem mięso z marchewką oraz jajkami, no i dodać suplementy. Nie musimy wszystkiego rozdrabniać na drobną papkę, wystarczy tylko tak prowizorycznie wszystko pomielić. Po przygotowaniu całego pokarmu dla młodych, <clears throat> teraz przychodzi czas karmienia. Oczywiście dla dorosłych bardziej jeszcze urozmaicamy tą dietę. Dodajemy przede wszystkim dużo zieleniny, takie jak roszponka bądź jarmuż.
Tutaj macie osobnika ekstremalnie dużego gatunku Tiliqua scincoides intermedia. Nie liczcie, że zawsze Wam dorosną do tak ogromnych rozmiarów. To jest wyjątkowy egzemplarz. Co jeszcze chciałem podkreślić? To są jaszczurki żyworodne, czyli cała ta zabawa, którą macie zawsze z inkubatorem, z inkubacją jaj, odpada. Po prostu pewnego dnia otwieracie terrarium, a tam jest cała gromadka biegających, ślicznych młodziaków. Od 5 do 15 sztuk. Zapraszam Was do subskrybowania i lajkowania kanału. <laughs> Tak, moje osobiste doświadczenie do tej pory z tym gatunkiem było takie, że miałem jednego osobnika w terrarium obok zmywaka, gdzie zazwyczaj myłem sprzęty dla węży i on po prostu wychodził i przyglądał się, co ja tam robię. Czyli ewidentnie szukał kontaktu ze mną. No ja niestety nie miałem wtedy jakby zbyt wiele czasu, ale po dzisiejszym materiale, jak się tu naoglądałem tyle różnych cudnych odmian i różnych osobników, sam myślę nad tym, że wrócę do tego pomysłu i jakieś osobniki sobie kupię. Jakby ktoś z Was chciał też hodować taką jaszczurkę, to zapraszam. Będę miał też kilka sztuk na sprzedaż. Niemniej, jeśli ktoś myśli o odmianach barwnych, to już w przyszłym roku, w czerwcu, należy się kontaktować z hodowlą Kozioł Skins.
gdzie będą pierwsze osobniki odmian barwnych do wolnej sprzedaży. Dodatkowa informacja dla osób delikatnych. Tutaj na hodowli nie ma żadnego nieprzyjemnego zapachu, a odchody to wręcz są suche bobeczki. Nie śmierdzi to, także nie ma obaw, że w domu przy hodowli będzie jakiś ostry zapach. Mogę tylko powtórzyć, że zwłaszcza po nakręceniu tego materiału, że to jest jaszczurka, która jest warta naszego zainteresowania. No są to takie małe gamonie, jak powiedział ktoś, kto widział je na żywo w Australii. Idąc na plażę, można było je złapać, pogłaskać i odłożyć z powrotem na miejsce. Bo tak naprawdę one zbyt wiele nie potrafią nam skrzywdzić, bo jedyną obroną jest niebieski język, jakieś fuczenie, syczenie i nadymanie się. Ale tak naprawdę super jaszczurka do kochania.